Znaleźliśmy swoje miejsce, w końcu wjeżdżamy na kemping Kotwica w miejscowości Rewa.
Dzień dobry. Przyczepa na parcelę dyszlem do przodu, ja pomogę potem tam wepchnąć.
No to my sobie poradzimy.
Jeśli chodzi o pole kempingowe, wygląda tak. Pole kempingowe Camper Park. My tutaj sobie stanęliśmy po prawej stronie, za nami są sanitariaty. Tutaj pan nam mówił właśnie, żebyśmy sobie stanęli w jedną stronę dyszlem do przodu, tak jakby wjechać. Odwrotnie, o tak rodzice stoją. Ale my tylko na jedną dobę, dlatego stanęliśmy tak razem do przodu, do siebie. Bardzo przyjemne pole, takie kameralne.
Teraz pokażę Wam toalety. My stoimy bardzo bliziutko, bo tu mamy obok. Żadnych brzydkich zapachów nie ma. Tu jest WC męska. Wczoraj jeszcze było wspólne damska i męska, ale przedzielili na pół i tu jest męska. Do damskiej się idzie tam. Tu są z lewo zmywaki i z ciepłą wodą. A tu od tyłu jest zrobione drugie wejście i jest toaleta damska. Są trzy. Nie za dużo miejsca, ale jest czysto. Czysto, no i papier zawsze jest. Tutaj są umywaleczki. Mydło też jest. I prysznice są wspólne. To jest w drugim kontenerze, tak jakby obok. I tak, takie są prysznice. Tutaj mamy dwa takie kabiny plastikowe. I też jest czysto. No i obok jest druga. I jeszcze jest w jednym miejscu. To jest właśnie też w tym samym kontenerze, ale wejście jest z tej strony. I tu jest i toaleta.
I tak, tu jest jedno WC. Umywalka jedna, umywalka druga. I tu jest tak, kabina prysznicowa. Taka sama, tylko że tu się fajnie idzie rozebrać. Bo tam trzeba wejść i nie ma gdzie ubrań zawiesić, żeby ich po prostu nie zachlapać, albo zostawić całkiem na zewnątrz, no ale jak ktoś przyjdzie, no to już mało komfortowo. No i tu jest jeszcze toaleta. Także z góry to są dwa kontenery i w środku jest zlewozmywak. A my stoimy tu.
Tutaj mamy zrzut WC.
Prysznic do płukania.
A teraz idziemy na centrum Rewy.
Rybkę maślaną w Jantarze płaciliśmy 8,90 za 100 gram, a tu jest 12,90.
No. Uuu. To grubo.
Więc duża różnica. Mhm.
Tutaj mamy mapkę Rewy. Teraz idziemy na obiad do smażalni ryb przy molo. Tutaj siedząc właśnie w restauracji mamy takie widoki. Lenka, jaka lemoniada?
Lemoniada jest bardzo dobra, nie jest gazowana. Nie jest też taka mega cytrynowa, że się nie da pić. Jest taka idealna, bardzo dobra.
Dobrze. Lidia, a tobie? Smakuje? Lidia?
A my mamy co? 47?
Babciu, a tobie jak piwko smakuje?
Piwko? No jak nie lubię piwa, tak to jest dobre.
Smakuje ci?
No. A więc tak, byliśmy na późnym obiedzie i powiem wam, że świetna rybka, naprawdę dawno, dawno takiej rybki żeśmy nie jedli. Rozmawialiśmy z panią obok stoliku i mówi, że też prowadzi gastronomię w Gdyni i specjalnie przyjeżdża tutaj właśnie na rybę, że jest bardzo dobra.
Jesteśmy wszyscy zgodni, że naprawdę przesuper.
No, super.
5 na 5 jak nic.
Obsługa też naprawdę fajna. Przynajmniej ta pani co nas obsługiwała, nie?
Tak.
Bo jedna powiedziała, że można z pieskiem wejść do środka, druga mówiła, że nie wolno.
To znaczy nie, no oficjalnie nie wolno, no bo jest, no.
Oficjalnie nie wolno, ale że padało na polu, to pozwoliła nam warunkowo wejść z psem.
No nie, obsługa super, jedzonko super, naprawdę mega polecamy.
I ceny też nie jakieś bardzo wygórowane.
Tutaj smażalnia ryb przy molo. Tak?
Moje molo.
A ten, my dzisiaj gdzieś idziemy na do dzika później?
Może później.
Tomek, nie rozpędź się za daleko.
Dojechaliśmy do Gdańska, przyjechaliśmy pozwiedzać, bo od wczoraj jest jarmark dominikański i pokażemy Wam, co tu gdzie jest. Jesteśmy na moście, zobaczcie, same kłódki poprzyczepione po jednej stronie i tam po drugiej stronie też.
Będziemy siedzieli pół dnia na
Zobaczcie, tu jest mnóstwo ludzi i też dużo atrakcji.
Królowa się nie ruszy.
Tu jesteśmy przy kanale na Wiśle, ale tu jak widzicie wszystko jest w remoncie, pozagradzone i mało co widać. Na drugą stronę przejście jest dopiero kładka tam. Przyjechaliśmy gościnnie do Mechelinek, bo my tu mamy z głównej drogi jakiś kilometr tylko, bo byliśmy w Gdańsku. I pokażę Wam plażę w Mechelinkach. Jest dużo większa jak w Rewie, ale zaczęło padać. No i niestety ludzi nie ma. Jest takie molo i woda jest dużo czyściejsza jak tam, jak w Rewie. Tam jest dosłownie kilometr stąd, tylko że tam się już Hel kończy, a my jesteśmy przy tej Zatoce Puckiej. Miasteczko jest dużo większe jak w Rewie, także jeżeli by była pogoda, to można śmiało pochodzić, jest gdzie.
Dojechaliśmy na klif w Mechelinkach. Miejscówka super, ale droga tragedia, także każdym samochodem tutaj na pewno nie wjedziecie. Stoi jakiś bus kamper, tam stoi jakaś przyczepa i na razie tyle. Ale widok jest świetny. Oczywiście pada. Max. Pięknie, nie? 500 metrów żeśmy uszli na nogach i piszę zejście na plażę z klifu i zobaczymy, co tu jest. O! Mnóstwo schodów, ale fajne zejście jest zrobione. Nie będę schodzić na sam dół, bo pada, ale zobaczycie to. Tu są jeszcze schody, tu i tam aż na sam dół. Idziemy z plaży z powrotem. Zobaczcie, jaki tu jest podjazd. Wąwóz. Także tu tylko na rowerach chyba dojeżdżają z tej strony. A tam, gdzie stał ten kamper i przyczepa, to jest dojazd z drugiej strony. Bo tu jest ciężko.
Idąc od kempingu na prawo, cały czas prosto, dojdziecie do głównego takiego chyba wejścia. Bądź kawałek wcześniej, jak skręcimy w lewo, mamy taki krzyż, krzyż z kotwicami. I tutaj wejście jest na cypel rewski. Mhm.